Graliśmy, graliśmy jako drużyna bardzo dobrze. Co do, co do indywidualności można powiedzieć, że, że już miałem swoje szanse, czy to meczem z Bełchatowem, czy meczem z Zaksą. Nie ukrywam, że, że psychicznie, jak i, jak i fizycznie byłem tą kontuzją zmęczony, tą kostką i, i gdzieś to zawsze z tyłu głowy miałem. Mam nadzieję, że ten mecz jako, jak mogę mówić o indywidualności swojej, jakby popchnie mnie trochę do przodu i, i jakby nabiorę pewności siebie. Cieszę się, że ten mecz wygraliśmy, zagraliśmy bardzo dobre spotkanie drużynowe. Tak naprawdę trzy sety poza może, może tym pierwszym kontrolowaliśmy i, i zasłużone zwycięstwo za trzy punkty.
Fajnie, że udało się nam wygrać w tych trzech setach. Pierwszy był taki nerwowy, tak jak już wcześniej było wspomniane, to właśnie drużyna z Katowic dużo broniła, fajnie naprawdę grali. Później, później troszeczkę zeszło to powietrze i zaczęliśmy grać już swoją lepszą siatkówkę. Dobrze graliśmy na bloku, no ale też przez to, że dobrze graliśmy na zagrywce, więc to wszystko się łączy, dużo pracowaliśmy nad tymi elementami, więc, więc super, że, że to już wychodzi w pierwszym meczu, ten progres. Mam nadzieję, że dalej będziemy się rozwijać.
Jakby oni, drużyna z, drużyna z Katowic w pierwszym secie bardzo dobrze broniła. Gdzieś mieli też dużo szczę-, szczęścia w tych, tych, tych obronach, bo, bo nie jedna sytuacja była taka, że gdzieś tam od nogi, od, od głowy, więc na pewno cieszymy się, że, że to przetrwaliśmy tego pierwszego seta, wróciliśmy i wygraliśmy i, i potem tak, tak naprawdę już, już te dwa sety to była nasza pełna kontrola i, i to cieszy, bo, bo, bo poziom jakby cały czas utrzymujemy, nie ma żadnych spadków, więc, więc na pewno możemy się z tego cieszyć.
Może w statystykach tam nie będzie super wyglądało przyjęcie Katowic, ale na pewno dużo ciężkich zagrywek przyjęli nad siebie, więc, więc yy, ciężko się gra te, z takimi zespołami, gdzie, gdzie ciężko się dobić do ich parkietu bezpośrednio. Yy, no i oczywiście, oczywiście później się gra lepiej blokiem, gdzie, gdzie możemy ustawić szczelny potrójny blok. Dzisiaj mieliśmy kilka takich, więc, więc nic, nic tylko się cieszyć, że, że te treningi akurat y, mogliśmy sprawdzić na, na drużynie z Katowic, czy, czy dają efekty i miejmy nadzieję, że, że będą dalej dawały.
To cieszy, to dużo w tym tygodniu poświęciliśmy z trenerem czasu na, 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 na trening bloku i, i dobrze, że to zaprocentowało, bo, bo dzisiaj naprawdę w tym elemencie wydaje mi się, że czuliśmy się mocniej, do tego dołożyliśmy, dołożyliśmy kilka dobrych zagrywek, a, a w tym bloku mamy naprawdę og-, ogromny potencjał. Ja lubię grać mecze i zawsze to powtarzałem, że, że każdy zawodnik woli grać spotkania i mecze niż, niż trenować, bo, bo to jest tak naprawdę największe emocje z tego są i, i największa adrenalina, a to nas troszkę też tak napędza. Więc ja się cieszę, że tych spotkań jest dużo. Yy, długo mnie nie było, można powiedzieć, na parkietach. Mam nadzieję, że, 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 że będę grał jak najwięcej i, i, i gdzieś zys-, zyskam znowu zaufanie w oczach trenera. Szerokość naszej ławki jest tak naprawdę ogromna, bo każdy zawodnik może, może, może wejść i, i ten poziom nie, nie spadnie, a może tylko wzrosnąć, więc, więc to cieszy i, i musimy z tego korzystać, jak najwięcej tego wykorzystywać, bo, bo to może być nasza siła.